Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii FIFA 22 Kariera Zawodnika Cristiano Ronaldo Jr. W poprzednim odcinku doszliśmy do czwartku 26 lutego 2026 roku. No i przed nami oczywiście rewanżowe spotkanie z Dynamo Kijów w Lidze Europy w rundzie wstępnej. W pierwszym meczu wygraliśmy 3-1. Za chwilę się tego dowiemy. Tak, 3-1. Mój zawodnik jest troszkę zmęczony, widzę. Elanga na prawej pomocy i ta na środku obrony to mało troszkę zmian, szczerze, ale no w sumie nie wiem. Nie potrzebujemy tak dużo zmian, ale w sumie mogliśmy mieć troszkę rotacji więcej może. Ja i tak, jeśli będzie przed 4-1 w meczu po pierwszej połowie, bo będą 3 bramki przed różnicy po pierwszej połowie w dwumeczu, to myślę, że resztę po prostu zejdę na drugą połowę, bo nie będzie mi po prostu sensu, myślę, grać dalej. Lepiej sobie po prostu odpocząć na te ważniejsze już spotkania. I możemy zaczynać to spotkanie. Gramy na wyjeździe. Bruno. Podanie od Bruno do nas. A już podawałem do Sancho, a niestety nie udało mi się już widocznie na czas. Dobrze, teraz przejęcie piłki Bruno. I mamy 1-0. W 7 minucie strzelamy już pierwszą bramkę w tym spotkaniu. To naprawdę bardzo dobrze świadczy, bo to zdecydowanie zwiększa szanse na to, że po prostu będziemy właśnie mogli zejść już w drugiej połowie, w sumie w połowie, będziemy mogli to zrobić, jak będzie w pierwszej połowie. Dobra, teraz podanie tutaj na skrzydło, podanie. Na szczęście nikt nie doszedł do tej piłki, bo mogło być w sumie już szybko 1-1. Rasic, Garner, świetne podanie teraz od Garnera. Na dalszy słupek i mamy 2-0. Bardzo prosta robota. Szybko nam teraz to idzie strzelać te bramki w tym meczu. Jak na razie od początku Dynamo Kijów nie gra tak dobrze jak w pierwszym meczu, bo to trzeba im przyznać, że na Old Trafford zagrali bardzo dobrze w tym spotkaniu, ale no tutaj jednak to nie jest ten sam Dynamo Kijów. Dlatego tym bardziej myślę bez problemu właśnie po pierwszej połowie już sobie będziemy odpoczywać. Bo zwłaszcza, że może nawet zładujemy hat-tricka tu w pierwszej połowie.
Rasic do Sancho. Sancho podawał jeszcze chyba do Bruno. Jeszcze się przedzieramy w ślizg, ale będzie rożny właśnie. Sancho jeszcze, próbowałem tam w miarę dobić tą piłkę, ale łapie bramkarz Dynama. Rodriguez dostaje świetną piłkę tutaj. Przejmuję piłkę chyba nie na długo właśnie, bramkarz. Bałem się, że może być przelobowany tym główką, ale na szczęście była piłka nad bramką. I Dean Henderson teraz od bramki zaczyna. Militao. Elanga do nas podaje. I nie zdążyłem niestety Bruno już oddać piłki. Nie był spalony? Właśnie, był spalony. Wan-Bissaka. Jeszcze może powalczymy drugi raz. Udało się niestety. Ale dobrze tutaj wyszedł jeden z zawodników, Tagliafico. Szepelew. Niembe. Będzie pewnie teraz wrzucona piłka, tak, ale bardzo słabo wrzucona ta piłka jest. Garner teraz podaje do nas. I szansa teraz na kontratak. Aj, chciałem tym razem kończyć tę akcję od początku asystą, ale źle to wszystko zrobiłem niestety, ale jeszcze Elanga teraz zgarnia piłkę. Bruno, Elanga. Próba Bruno jeszcze do mnie podać. Kolejny raz przyjmuję piłkę. Sancho. Bruno. Faul właśnie, tutaj wróćmy do tego. Bruno, jest szansa na strzelenie 3-0. Myślę, że może to zrobić. Ja nastawiam się może na dobicie. I było blisko, poprzeczka. Sancho, aj, podałem mu, tak po prostu chciałem jak najszybciej pozbyć się jeszcze piłki. A niestety bramki nie ma. Kończymy pierwszą połowę 2-0, prowadzimy 5-1 w dwumeczu. Jest opcja, żeby zejść już teraz. Jest opcja, żeby już zejść teraz, więc tak właśnie robimy. Nie potrzebujemy grać już tu drugą połowę.
I jeszcze Bruno strzelił zaraz potem, bo w 46 minucie jeszcze potem Syrota strzelił jedną bramką, 6-2 w dwumeczu wygrywamy. I jesteśmy chyba w 1/8, to mi się wydaje. 1/8 albo 1/16? Chyba 1/8 teraz. Wracamy do Premier League, gdzie jesteśmy właśnie na razie na drugim miejscu. Przed nami mecz z Leeds United. Dziewiąta drużyna w tabeli. I właśnie troszkę odpoczęliśmy, choć i tak dalej jeszcze nie jesteśmy w pełni wypoczęci. Skład nasz podstawowy, więc będziemy mogli powoli zaczynać spotkanie na Old Trafford. Potem mamy jakiś puchar z Wimbledonem gramy, więc to też jest taka drużyna, która myślę, że byśmy na przykład dość wcześniej mieli dobre prowadzenie, to nie trzeba byłoby już w sumie walczyć z nimi i można byłoby też zejść już. I zaczynamy mecz na Old Trafford, 27, 8 kolejka, nie wiem dokładnie. I zaczynamy. Mauro Icardi, Florian Neuhaus, no nie mają właśnie złych zawodników, nie dziwię się, czemu mają 9. miejsce. Peacock, Icardi, Rafinha dalej z nimi jest, świetne za to podanie. Strzela, Henderson sparował na słupek jedynie. Na szczęście jeszcze tutaj złapał piłkę po tym, jak praktycznie tu Yildiz przytrzymał ją, bo było niebezpiecznie od początku. Dobre podanie od początku było widać, że dostał właśnie Rafinha. Garner, Bruno, Sancho, Sane. Świetnie Sane, ależ tego nie wykorzystałem. Na drugi słupek może trzeba było, pewnie na drugi trzeba było uderzać. A jeszcze nabiłem tu Peacocka i on idzie naprzód. Rafinha, Zagadou. I teraz będzie bramka? Nie, nie ma szczęścia bramki. Dobra, teraz interwencja Hendersona. Bo mogło być już 1-0. Sancho teraz dostaje długą piłkę, nie szkoda, że troszkę podaje. Uda się może, udało się. Jadon naprzód, albo będzie szukał pewnie asysty. Jeszcze podaje do Sane. Nie będzie asysty, ale będzie rożny. Będzie rożny.
Świetne podanie Sancho, dostaje od Sané. Jeszcze Rasic. Wycofuje się tu na razie, jeśli by chciał. Nie udało się do Sané podać i teraz już przejmie Leeds piłkę. Icardi. Zagadou. Strzał, dobra interwencja Hendersona. Jeszcze raz. Nie, chyba nie karny. No, Rafinha faulował. Myślałem właśnie, żeby czasem nie dali karnego. Strzał zablokowany, teraz jeszcze Wan-Bissaka zgarnie piłkę. Dobre, mądre podanie tutaj do Garnera. Bruno. Chciałem jakąś długą piłkę sobie Bruno. Sané niestety traci piłkę. Świetna piłka. Teraz do Rafinhi. Rafinha do Neuhausa. Neuhaus strzela, broni Henderson. Świetnie Leeds się prezentuje w tym spotkaniu jak na razie. Strzał nad bramką, teraz chyba Zagadou. Tak, Zagadou strzelał. Bruno. Sané. Sancho, nie, to jednak na mnie chyba ta piłka poszła ostatecznie. Garner, strzał zablokowany. Strzał teraz, ale nad bramką niestety. W 41 minucie. Możliwe mój jak na razie najgroźniejszy. A w sumie nie, mieliśmy przecież tą akcję świetną, gdzie niestety trafiłem w Meliera, gdzie powinien na drugą stronę uderzać. Aj, Sané, fatalne to podanie. Dobrze, teraz to Yildiz cały czas w miarę dobrze. Rafinha Icardi, dobry blok.
Indicated there will be a minimum of 1 minute of added time.
No i to będzie koniec tej pierwszej połowy. Tak, kurde, chciałem jeszcze, już podałem do Sancho, ale niestety za późno. Koniec pierwszej połowy. Jest 0-0. Szczerze myślę, że z lekkim wskazaniem na Leeds, ale mam nadzieję, że w drugiej połowie strzelimy i nie będzie żadnego wskazania, tylko po prostu wygramy. Sancho.
Bruno. Bruno, szkoda, że nie poszedł naprzód trochę. Czekałem, żeby mu dać właśnie taką piłkę. Aj, Bruno, było blisko, jakbyśmy przejęli piłkę. Gerson teraz. Dobra piłka na skrzydło do Neuhausa. Strzał, broni Henderson. Teraz jeszcze Sane może powalczyć właśnie. Sanchez piłką do nas. Jeszcze się udało, biegniemy na skrzydle. Sane. Jeszcze Garner. Sancho. Bruno strzela. Jeszcze Rasic. Jeszcze walczymy. Sane przy piłce teraz. Próbował do mnie podać, a niestety się nie udało tym razem. Peacock. Caio Henrique. Naprawdę mają bardzo ciekawą jedenastkę poskładaną z wielu lig tak naprawdę. Mają z ligę paru zawodników, mają z Bundesligi, mają zawodników właśnie, no. Fajna, fajna naprawdę jedenastka, to trzeba im przyznać. Mają paru zawodników właśnie, którzy też zostali z nimi. Icardi, tam właśnie mówi, że tu jest wolny zawodnik, ale nie udało się to na szczęście. Bruno. Sane. Świetnie Wan-Bissaka teraz podają do nas. Strzał, no i w końcu jest 1-0, 70 prawie minuta. I mamy 1-0 po bardzo ciężkim meczu jak na razie, więc naprawdę trzeba szanować zdecydowanie ten wynik, cieszyć się bardzo z tego, że mamy to prowadzenie. Bo wcale to nie było pewne, że w ogóle dzisiaj zdobędziemy nawet punkt jakikolwiek, bo naprawdę Leeds dzisiaj świetnie się prezentowało. Zaniolo chyba wszedł za Bruno.
Substitution for Manchester United. Coming off the pitch, number 18, Bruno Fernandes. Coming onto the pitch, number 17, Nicolo Zaniolo.
I do Sancho myślę, że w perfekcyjnym momencie piłka. I strzał, i to jest 2-0. I piękna akcja. Pięknie szybko strzelamy drugą bramkę. Bardzo szybko właśnie z meczu, który był bardzo wyrównany, potrafiliśmy strzelić teraz dwie bramki i mamy już prowadzenie spokojne teraz w 73 minucie. Prawie się tu udało przejąć piłkę.
Neuhaus Icardi, strzał i broni świetnie Henderson daje, trzeba by jednak uważać. Defensywa nasza musi być czujna dalej. Tagliafico, Yildiz, Zaniolo. Podajemy do Sané teraz. Sané niestety niedobrze do nas podał. Neuhaus, Peacock. Wycofanie do tyłu, Zagadou, Peacock. Rafinha, Rafinha. Zablokowany strzał, jeszcze przyjmuje piłkę. I teraz już traci. I to możliwe, że była ostatnia okazja Leeds w tym meczu na jakąkolwiek bramkę.
Please give a round of applause for today's man of the match, number 26, Dean Henderson.
Prawdopodobnie już do końca będziemy trzymać tutaj w obronie, choć niestety niepotrzebnie Eder taką piłkę wysłał długą.
The referee has indicated there will be a minimum of 1 minute of added time.
Peacock i spalony? Nie? Nie ma spalonego. Szkoda troszkę, że dla Dina, bo naprawdę świetnie się dzisiaj spisywał, że bronił te strzały i w ostatniej akcji traci tę bramkę, ale trzeba i tak się cieszyć, że mamy te 3 punkty, bo był to ciężki mecz na pewno i fajnie, że mamy 3 punkty.
Goal for Leeds United, number 9, Mauro Icardi.
Kolejny mecz mamy właśnie tutaj z Wimbledonem, piąta runda Pucharu FA Cup. Zobaczymy, jak tutaj sobie poradzimy. Elanga dostaje szansę, Aleksandro, Lewit, Itakura, Tanganga, Pellistri. Bardzo mi się podoba, ile zawodników tu dostaje okazję gry. Mogłem ja sobie też odpocząć, mogli dać jakiemuś napastnikowi rezerwowemu dać szansę. No ale zagramy, mam nadzieję, że uda się właśnie szybko wyjść na prowadzenie dwubramkowe, trzybramkowe i może zajdziemy jak najszybciej się da.
Will you please welcome teams to the pitch?
I zaczynamy spotkanie w piątej rundzie Pucharu FA Cup z Wimbledonem na Old Trafford.
Lewit. Bruno. Strzał z daleka. Jeszcze w ostatniej chwili zauważyłem, kurde, za późno zauważyłem, że tam był w dobrym miejscu Elanga, żeby mu podać. Fischer. Bruno. Elanga. Bruno. Elanga. Może nie udało się. Chciałem zakręcić tam jakąś tą piłkę jakoś tak właśnie do bramki. Jeszcze Aleksander tutaj zgarnie piłkę. Lewit. Jeszcze od Rashica się odbija tam piłka. Ale zablokowane co chwilę są te strzały. Tanganga. Bruno. Teraz, no w końcu na bramkę po 16 minutach dominacji praktycznie, bym tak powiedział. Naprawdę świetnie graliśmy od samego początku. Rudoni. Assal. I będzie teraz rzucał to dla nas. Rashic. Elanga. Świetnie teraz podaje. Bruno. I dostajemy świetnie piłkę od Pellistriego. I mamy 2-0. W ostatniej chwili praktycznie Pellistri podał jeszcze tutaj lekko popchnięty był Cristiano Ronaldo Junior, ale i tak dałem radę jakoś to wykończyć tą akcję. I serial już jest bardzo dobry właśnie, no bo jednak myślę, że szczerze jak się utrzyma to po pierwszej połowie, to nie wiem, czy jest sens na drugą wychodzić. Mi się wydaje, że już mamy zapewnione zwycięstwo, jeśli będzie właśnie po pierwszej połowie przynajmniej 2-0. Znaczy dwubramkowa po prostu przewaga przynajmniej jak będzie.
Fischer. Jeszcze nie byli w sumie w polu karnym z piłką, no i dalej to jeszcze się nie wydarzyło. Świetne teraz podanie. A nie udało się całego tutaj skończyć tą akcję do końca. Chciałem spróbować całą akcję zrobić. I mamy hat-tricka. 39 minuta i mamy hat-tricka. Tym bardziej naprawdę nie ma już teraz na pewno już sensu wychodzić. Więc będziemy mogli sobie odpocząć bardzo dobrze, bo teraz mamy praktycznie mecz co chwila, co 3, co 2 dni. Na dalszy słupek, ale tym razem świetna interwencja bramkarza. Łapie teraz Sanew piłkę. I teraz spalony. Prawdopodobnie ostatnia akcja. Nie uda się już zejść ostatniej akcji. Mamy bramkę w 16, 26, 39 minucie hat-trick w pierwszej połowie. I mamy już, myślę, spokojnie mogę powiedzieć, że zwycięstwo, więc poprosimy teraz o zmianę. Larson pewnie dostanie szansę znowu. Tak, Larson znowu dostaje szansę. Symulujemy pozostałą część. I tak się już skończyło. Nie było żadnych potem bramek, więc świetny występ w pierwszej połowie wystarczył, żeby dowieść to po prostu na spokojnie w drugiej połowie. I mamy awans do szóstej rundy Pucharu FA Cup. Szósta to już nie wiem, czy nie jest ćwierćfinał nawet. Kolejny mecz to będzie mecz z Burnley. Burnley jest 17, czyli oni walczą o to, żeby nie spaść. Więc myślę, że oporów nie będą stawiać. Kiedy mamy następny mecz w Lidze Europy? Z Besiktasem będziemy już mieli w następnym odcinku właśnie. Dobra. A jestem ciekawy, będą chyba jeszcze derby Manchesteru, tak?
Będą derby Manchesteru, więc też będzie fajnie, będziemy mogli pierwsze zagrać w naszych derbach Manchesteru, ale to dopiero jeszcze za parę na pewno odcinków. Na dzisiaj byłoby to tyle. Dzięki wam za oglądanie, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!